Blaszkę trzeba będzie odzyskać.
No. No dobra. Tu mamy wspawane.
Ten tył mamy obrobiony w sumie już prawie. Tu brakuje tylko tej części jeszcze. No i potem rura. Jak to zrobimy, to przechodzimy. Gdzie przechodzimy? Na tamten złom. O, tu na to. No dobra. Witajcie. Mamy kolejny dzień. Brachol już tam ogólnie robi bałagan. Pokażę wam, co jeszcze udało nam się wczoraj dziabnąć na szybko. Miało tego nie być zrobionego, ale jakoś wyszło, że jeszcze się udało coś dziabnąć. Pokażę wam. O. Tutaj mamy ogólnie zespawany kawałek rury. Został tylko taki prosty kawałek tutaj do zacięcia i będzie to miało mniej więcej ten kształt, co tu był poprzednio. Nie dokładnie taki, ale bardzo zbliżony. O, on tam robi gnój. <laughs> No dobra. To dzisiaj się będę brał za dokończenie tego elementu tutaj i zamykamy ten temat tyłu. No dobra, to bierzemy się za robotę. W sensie za robotę się bierzemy. Nie za robotę, tylko za cięcie. Potrzebujemy tą rurę na 17 cm. U mnie jedynym problemem jest to, że nie mam ukośnicy. I wszystko jest mniej więcej obliczane. A mniej więcej to zazwyczaj jest na oko. Co niekoniecznie jest dobrze. No ale najważniejsze, żeby z grubsza wymiary pasowały z tyłu do tego uchwytu.
Pędzelek potrzebuję.
Nie mam. Nie mam pędzelków. Zapas pędzli się skończył.
Bez kitu.
No, albo zobacz tam pod warsztatem, czy nie ma gdzieś.
Gdzie?
Tam były paczki z pędzlami kiedyś jeszcze. Nie wiem, czy coś zostało. No tam, pod tym. Na tej półeczce tam pod spodem. Jak tam nie ma, to nie wiem.
Wszędzie kable.
No właśnie, wszędzie kable.
17 centymetrów. Okej, i po...
Leżej patrz.
No, to jednak coś masz.
Czerwona twoja.
Okej. No i mamy ładną rureczkę.
Coś chciałem mówić, zapomniałem. Aha, wychodzę z chaty i zamiast takiej świeżej natury mam taki świeży, cięty metal. Jaki fajny zapach? Ja lubię.
No.
Ale normalnie wychodzi ten zapach chyba na zewnątrz tej.
Świeży zapach obróbki.
Chyba że lampkę jeszcze, ja może cię trochę wspomożę.
Może tam to się naładują.
Co robisz teraz? Rurę tu.
Widać. O.
Zajebiście.
Tu się obróci, tam się obróci. Nie wiem, znowu tam coś pouciekało. Prawie pasuje.
Teraz tak, te dwie blaszki masz już docięte. Tylko ona jest delikatnie wygięta, w sensie banan taki delikatny. Więc będziesz musiał sobie przy spawaniu ją docisnąć. I środek.
Muszę to sobie to cyknąć najpierw i posprawdzać, w którą stronę muszę to ponaciągać jeszcze.
Tu masz jedną. Kurwa.
Przyłapać, a potem można kombinować. Dobra, jak już przyłapiemy, to będzie...
Jak od tego.
Jak już przyłapiemy, to będzie tak.
To ja sobie mogę wycinać w sumie.
Tylko że nie objadę tak łatwo sobie dookoła, jak chciałem, nie? Bo nie wyciągnę już jej. Tylko objadę sobie tak te spawy z jednej strony, a potem jak się odwróci ramę dopiero z drugiej strony. I to większość spawów trzeba będzie poprawić w ten sposób, to znaczy poprawić, pospawać w ogóle, bo nie było w ogóle spawane miejscami.
Skończymy jedną stroną, i potem druga, tylko że z drugiej strony...
Ale dużo daje ta lampka.
Zawsze. Ale z drugiej strony tam nie było nic do...
Jak ten przedłużacz?
Z drugiej strony nie było nic do wspawywania, nie?
Jaką stronę?
Do wspawywania, nie?
Z drugiej strony?
Było coś?
No poprawić trzeba tylko i te blachy, co były wycięte jeszcze też od tych mocowań.
Ale nie ma nic do Te. Ale nie było nic wycinane, nie?
Nie, no nie, bo tak od razu cięliśmy.
Dół był zjebany, a z tamtej strony było chyba dobrze.
No. Ło.
Chyba.
Panie.
Co?
Syf. To był ten mały śrubokręcik.
Mały?
No mały taki.
No ten do tego tu. Do czyszczenia. Gdzieś zwiał?
Nie wiem. Nie używałem.
Albo się zasyfiła ta.
Tu jest. To ja se mogę wyciąć teraz tu. No, to w sumie to sobie wytnę to.
O, gdzie lecisz? Okej. No i sobie cykniemy. Jakoś. Czy w miarę prosto trzymam na oko? Chyba tak. No i znowu zwiało wszystko. Szlak.
No tak. Ci powiem, że chyba będzie.
E? To wygląda dobrze.
No i wymiary nawet mi tam się zgadzają.
Stand tall, stand tall, never gonna fall. Determination in our eyes will rise above it all. Stand tall, stand tall with the challenge we face. We stand proud and chase. Aim high. Aim high. From every setback, we find strength to attack. Oh yeah. Rise up, rise up, rise up. We gonna climb up, up the top. Rise up, rise up, elevate and never stop.
Claim it! Rise up, claim it! We light the spark within, we gon' win, yeah! Shine bright, shine bright, light up the night. A future that's ours, burning so bright. Shine bright, shine bright. Through struggle we grow. Stand in the light, shine bright, night. In darkness we're the dawn, pushing on, oh yes. Push through, push through, fight another round. No mountain high enough to keep us down. Push through, push through. We've got the power, see it grow by the hour. Strong hearts, push through. Strong hearts. One step at a time, ring the bell, it's our climb. Stand clear.
To powiedzmy, że rura z tej strony jest cyknięta.
No masz tu i tu jebnięte już.
No. Pospawane się mówi. Bo widzowie się będą uczyć.
Praca została już wykonana.
<laughs> Tak. <laughs>
Cenzurkę musisz zrobić.
Żadnych cenzurek nie będzie. Po prostu nie dla dzieci. <laughs> No. I tak sobie pięknie to obspawałem.
Garażowa robota.
Tutaj trochę tą rurę trzeba będzie jeszcze skrócić, bo ją wysunąłem chyba o centymetr za daleko. I co? Teraz tutaj ten tył trzeba będzie przymocować. Jeszcze co był odzyskany. Tyle. Spawy trochę obszlifować jeszcze. No i z drugiej strony trzeba będzie jeszcze cyknąć, bo nie ma dojścia teraz. Ale to później, dobra.
Stand tall, stand tall, never gonna fall. Determination in our eyes will rise above it all. Stand tall, stand tall with the challenge we face. We stand proud and chase. Aim high. Aim high. From every setback, we find strength to attack. Oh yeah. Rise up, rise up, rise up. We gonna climb up, up the top. Rise up, rise up, elevate and never stop. Claim it. Rise up, claim it. We light the spark within. We gon' win, yeah. Shine bright, shine bright, light up the night. A future that's ours, burning so bright. Shine bright, shine bright. Through struggle we grow. Stand in the light, shine bright, night. In darkness we're the dawn, pushing on, oh yes. Push through, push through, fight another round. No mountain high enough to keep us down. Push through, push through.
We've got the power, see it grow by the hour. Strong hearts. Strong hearts. One step at a time, ring the bell, it's our climb. Stand clear.
Rozstaw się zmienił. <laughs>
Jak od tego.
No.
<laughs> Jak od tego. Tak by już tam było. <laughs> Elegancko.
Będzie.
Zobacz, ile masz części już tam zamiennych, przygotowanych i tu, i tu. Jeszcze tu czyszczę.
Elegancko, elegancko.
Robota idzie.
Tak.
Ale teraz jest taki etap fajny, nie? Że tak przybywa ta robota.
Wióry lecą.
No. Skąd ten piasek, kurwa? To oni przez pole jeździli, kurwa?
Przecież ten samochód w życiu w terenie nie był.
Ty opukałeś, nie? I pełno syfu mi tu wleciało. Zacząłeś tam pukać, nie?
Co, puka? No, trzeba to tylko ręką.
Skąd ten piasek się tu wziął teraz? No, dlatego trzeba powietrzem najpierw wszystko przepchnąć, ale to dopiero jak wytnę tu, to. Ja to na deser.
No.
No on mówi, żeby te dziurki są niepotrzebne, tu nic nie ma. Robisz tylko rewizję na rurkę do płuta, żeby wosk móc wstrzykiwać. Taką dziurkę wycinasz, blachę całą.
Ale tu nie masz w czym wycinać.
I tu się wstawia, nie? I potem całość, i potem tylko bzz.
No.
Stand tall, stand tall, never gonna fall. Determination in our eyes will rise above it all. Stand tall, stand tall with the challenge we face. We stand proud and chase. Aim high. Aim high. From every setback, we find strength to attack. Oh yeah. Rise up, rise up, rise up. We gonna climb up, up the top. Rise up, rise up, elevate and never stop. Claim it. Rise up, claim it. We light the spark within. We gon' win, yeah.
Shine bright, shine bright, light up the night. A future that's ours, burning so bright. Shine bright, shine bright. Through struggle we grow. Stand in the light, shine bright, night. In darkness we're the dawn, pushing on, oh yes. Push through, push through, fight another round. No mountain high enough to keep us down. Push through.
Może nie jest doskonale, ale najgorzej chyba też nie jest. Myślę, że to trochę wytrzyma. Teraz muszę jeszcze tutaj zamontować ogólnie ucho do holowania. To będzie akurat najłatwiejszy chyba spaw. <laughs>